Magia labiryntu. Labirynty to fascynujące struktury, których historia sięga zamierzchłych czasów. W różnych kulturach i epokach labirynty przybierały różne formy i miały różne znaczenia. Wszędzie, gdzie pojawiały się labirynty, ich wzór i związane z nimi mity były dostosowywane do potrzeb miejscowej kultury. W Pakistanie i na Islandii rzeźbiono je na drewnie, w Meksyku i we Włoszech ryto na powierzchniach skał, w Ameryce Północnej oraz na Sri Lance wplatano w kosze i kobierce, a w Skandynawii i w Indiach układano je z kamieni na pustyni lub na brzegu morza. Labirynty tworzono z kafelków na posadzkach europejskich domów i kościołów, a nawet wycinano w powierzchni ziemi na Sumatrze. Niezwykłym jest fakt, że wzory labiryntów z różnych epok i miejsc mało się od siebie różniły. Prawdziwy labirynt nie jest plątaniną wielu różnych dróg, z których część kończy się ślepo, ale pojedynczą ścieżką wijącą się od wejścia aż do środka, a czasem i z powrotem. Pochodzenie tego symbolu jest niejasne, lecz można go znaleźć już w Grecji epoki brązu. Pojawia się też w starożytnych legendach greckich, z których najsłynniejsza jest opowieść o Minotaurze. Labirynt od zawsze symbolizował święte miejsce kultury, w którym pełnił różne funkcje. Był trasą obrzędowych przemarszów, miejscem do tańca lub utrudniał dostęp do tego, co było w środku. Według tradycji skandynawskiej duchy przodków mieszkały w kamiennych labiryntach, które nie pozwalały im uciec i mieszać się w sprawy żywych, lecz tym, którzy przemierzywszy trasę, dotarli do środka, pozwalały na kontakt. W średniowieczu labirynty układano z kafli bądź marmurowych płyt, na posadzkach kościołów z wkomponowanym w nie chrześcijańskim symbolem krzyża. Środek labiryntu nazywano wówczas Jerozolimą, świętym miastem krzyżowców. Taki labirynt, ułożony z różnych odcieni kamienia na posadzce katedry w Chartres we Francji, był ścieżką pokutną, gdzie skruszeni grzesznicy boso lub na kolanach, przez cały czas odmawiając modlitwy, przemierzali drogę do środka labiryntu. Na przestrzeni ostatnich 500 lat układ labiryntu uległ zmianie. Zwykła, pojedyncza ścieżka przyjęła bardziej skomplikowane formy. Labirynty żywopłotowe, o których wspominają rękopisy od połowy XV wieku, jako pierwsze wykorzystywały wiele ścieżek. Najstarszy z istniejących do dziś przykładów posadzono w 1690 roku w angielskiej miejscowości Hampton Court.
Labirynty żywopłotowe i ogrodowe, początkowo tylko dekoracyjne, stawały się coraz bardziej złożone, jak labirynt w ogrodzie Pałacu Wersalskiego. W efekcie rozwoju nauk matematycznych podstawowy wzór stawał się coraz bardziej zagmatwany, co doprowadziło do powstania konstrukcji służących rozrywce w parkach i na terenach zabaw na całym świecie. Współcześnie labirynty stanowią motyw rozrywkowy w reklamie, grach komputerowych i filmach.